Witam, drodzy słuchacze. Mówi Andre Brankow, a ty jesteś na kanale Almes Afins. Dziś przedstawiam wam historię, która poruszy głęboko serca tych, którzy poczuli ciężar oczekiwań innych ludzi i siłę tych, którzy nie chcą się im ukłonić. Przygotuj się na zachwycenie. Dla Anny kuchnia nie była tylko pomieszczeniem w domu, była azyłem, królestwem aromatów i smaków, w którym każdy przepis niósł cząstkę jej duszy. W pierwszych miesiącach małżeństwa, kiedy ona i Jorge dzielili małe wynajęte mieszkanie, ta ciasna, ale przyjazna przestrzeń stała się ich sanktuarium. Anna nie gotowała, stworzyła. Przekształciła proste składniki w arcydzieła z odrobiną magii, a Jorge, oddany programista w dużej firmie technologicznej, codziennie wracał do domu z tym samym błyskiem w oczach, nie mogąc się doczekać czekającej ją kolacji. Dla niego każde danie było wyznaniem miłości, a Anna opanowała ten język jak nikt inny. Wszystko szło spokojnie, dopóki nie nadeszła burza, jak zawsze w przypadku wielu młodych par, pierwsza wizyta teściowej. Elin Konstantinow Kudriawcewa nie była byle kobietą. Wicedyrektor szkoły, przyzwyczajona do wydawania poleceń i patrzenia, jak świat nagina się do jej woli, w każde otoczenie wkraczała jak huragan. Imponująca postawa, przenikliwe spojrzenie i autorytet nie pozostawiający miejsca na ripostę. Anna nigdy nie zapomni dnia, w którym Jorge zabrał ją na spotkanie z matką. Elin przyglądała się jej od góry do dołu z wyrachowaną pogardą, jakby oceniała wadliwy produkt na półce. Za chudy i taki rozmiar, zapytał, jakby to był werdykt. Ale mogło być gorzej, mój synu. Anna z trudem przełknęła upokorzenie, wmawiając sobie, że to tylko efekt szorstkiego zachowania tej kobiety. Zawstydzony Jorge przeprosił później, przysięgając, że jego matka jest dobrą osobą, tylko trochę bezpośrednią i cóż, czasami bez filtra. Ślub był prosty, niemal skromny, a Elin nie przepuściła okazji, by okazać swoje niezadowolenie. Suknia panny młodej. Zbyt proste. Restauracja? Zbyt tanie. Goście. Dziwacy. Jednak prawdziwe piekło zaczęło się, gdy para się przeprowadziła. Od tego momentu Elin zaczęła pojawiać się w każdy weekend, jakby miała prawo monitorować ich życie. Z każdą wizytą stawało się jasne, że dla niej Anna nie jest synową, była rywalką, którą należy pokonać. Jorge, jesteś szkieletem. Czy ta dziewczyna nie karmi cię właściwie? Powiedział, podczas gdy jego syn w doskonałej formie z przyjemnością pożerał potrawy Anny. Te zasłony. Za moich czasów nawet w najbiedniejszych domach nie można było spotkać takiego braku gustu, krytykował, choć komplet został wybrany ręcznie i doskonale komponował się z resztą wystroju. Ale to w kuchni bitwa stała się bardziej okrutna. Elin uważała się za mistrzynię gotowania i myśl, że małe dziecko, takie jak Anna, może ją przewyższyć, była nie do zniesienia. Nazywasz to barszczem? Mój kot lepiej je z miski, powiedział, czyszcząc drugą miskę z tego samego talerza. Ta sałatka jest słona.
Zawsze mówiłem, że dzisiejsze dziewczyny nawet nie wiedzą, jak odmierzyć przyprawę, skomentował, nakładając sobie kolejną porcję. Anna sobie z tym poradziła. Dla Jorge, który wil się pomiędzy dwiema kobietami, które kochał, nie wiedząc, jak uspokoić jedną, nie raniąc drugiej. Z miłości łykała każde kwaśne słowo, każde spojrzenie pełne pogardy. Aż pewnego dnia Elin posunęła się za daleko. Podczas wizyty przypadkowo wrzucił do zlewu książkę kucharską Anny Skarb, zawierający notatki od babci dziewczynki, zdjęcia potraw i rodzinne wspomnienia. Jaka jestem niezdarna. Ale cóż, może to nie byłaby wielka sprawa, powiedziała z lekkim uśmiechem, który nie ukrywał satysfakcji. Tej nocy, gdy Jorge spał, Anna płakała w milczeniu. Te przemoczone papiery, te zamarzane litery były wymazywanymi fragmentami jej osobowości. Spust nastąpił w urodziny Jorge. Anna poświęcała się całymi dniami, zaplanowała każdy szczegół, kupiła najlepsze składniki. Przygotował ciasto według tajnego przepisu. Chciała, żeby ten dzień był idealny, był darem miłości dla mężczyzny, który zawsze ją wspierał. Dopóki nie zadzwoniła Elin i nie oznajmiła swojego przybycia. Nie martw się, kochanie. Wiem, że chciałaś wszystko zrobić sama, ale nie mogłam pozwolić mojemu synowi zjeść tego w jego dniu, powiedziała, przynosząc świetnie wypieczone ciasto i dania, które ona sama przygotowała. Jorge, wyraźnie zaniepokojony, nic nie powiedział. I ta cisza bolała bardziej niż jakiekolwiek słowa. Ta noc była męczeństwem. Elin głośno chwaliła własne dania, pogardzając potrawami Anny. Aż przyszedł czas na klopsiki te, które Jorge uwielbiał, nadziewane serem i ziołami, przygotowane z największą starannością. Czy to jest jadalne? Nie umiesz nic ugotować. Kpiła Elin, pożerając jedno po drugim, jakby w obawie, że zabiorą jej talerz. Wtedy właśnie coś w Annie pękło. To już nie był ból, to była czysta wściekłość, ogień, który płonął w środku. A kiedy Elin nalała sobie drugą porcję plowu, matka Anny do tej pory milcząca w końcu przemówiła. Wiesz, Elin, to ciekawe, jak ktoś, kto twierdzi, że nienawidzi gotowania mojej córki, ciągle to powtarza. Czy mogłabyś nam wyjaśnić tę tajemnicę? Cisza, która zapadła, była przeszywająca. Elin zamarła z łyżką w górze i szeroko otwartymi oczami. Nie byłem przyzwyczajony do wyzwań. Po prostu nie chciałam skrzywdzić Anny, wyjąkała, ale nawet dla niej te słowa zabrzmiały pusto. Ach, więc zależy ci na jej uczuciach, Helena, matka Anny, podjęła dalej ze spokojem, który skrywał stal. Bo jeśli tak jest, to dlaczego poniżasz ją przy każdym posiłku? Dlaczego umniejszasz jej talent, skoro nie możesz przestać jeść?
Jorge w końcu odzyskał głos. Mamo, Helena ma rację. Już od jakiegoś czasu chciałam ci powiedzieć, że twoje zachowanie wobec Anny mnie zasmuca. Wspaniale gotuje i uwielbiam każde jej danie. Koniec z lekceważeniem naszego domu, naszych przestrzeni, naszych wyborów. Elin zbladła. Nie byłam przygotowana na tę konfrontację, a tym bardziej na taką konfrontację ze strony mojego syna, który zawsze był bardzo uległy. Po raz pierwszy świat nie kręcił się wokół niego. I po raz pierwszy Anna poczuła, że w końcu usłyszano jej głos i jej kuchnię. Syn, który zawsze był taki posłuszny, teraz patrzył matce w oczy z stanowczością, jakiej nigdy wcześniej nie znała. Więc jak teraz ze mną rozmawiasz? Głos Elin drżał, pomiędzy obrazą a wściekłością. Ja jestem złoczyńcą, a ten, ten kucharz jest święty? Nikt nie powiedział, że jesteś złą matką, odpowiedział Jorge, nie ustępując ani o krok. Prosimy tylko, abyście szanowali Annę i wszystko, co robi dla tej rodziny. To moja żona i nie pozwolę, żeby ktokolwiek ją źle traktował. Nawet ty. Ta noc była punktem zwrotnym. Elin, skarżąc się na nagły ból głowy, w pośpiechu zebrała swoje rzeczy i wyszła bez pożegnania. I po raz pierwszy od lat Jorge uściskał Annę z siłą, która zdawała się rekompensować każde milczenie, każde zaniedbanie. Wybacz mi, szepnął w jej włosy. Powinienem był to zrobić dawno temu. Powinienem był cię stanąć. Anna nie płakała ze smutku, ale z ulgi. Wreszcie ją odwraca. W końcu zdecydował się pozostać u jego boku. Minęły dwa tygodnie bez śladu Elin. Żadnych telefonów, żadnych wizyt. Jorge próbował się z nią kilka razy skontaktować, ale rozmowy były krótkie, pełne napięcia, jakby oboje liczyli się z każdym słowem. Aż pewnego zwyczajnego popołudnia zadzwonił domofon. Anna otworzyła drzwi i zastała w przedpokoju teściową, trzymającą w rękach duże pudełko. Czy mogę wejść? Zapytała Elin głosem tak cichym, że Anna ledwo ją rozpoznała. Z wahaniem dał mu znak, aby przeszedł, wewnętrznie przygotowując się na kolejny atak. Ale oczy starszej kobiety nie wyrażały żadnej walki, kryły w sobie coś, czego Anna nigdy w nich nie widziała – pokorę. Przyniosłam coś dla ciebie, powiedziała Elin, wyciągając pudełko. Wewnątrz nowa książka kucharska, oprawiona w ciemną skórę, jej strony są nieskazitelne, z wyjątkiem pierwszej, w której A. Drżącym pismem napisał: za najlepsze dania od najlepszej synowej. Chciałem przeprosić, słowa wyszły z wysiłkiem, jakby każda sylaba ważyła tony. Potrzebowałam czasu, żeby zrozumieć, że się myliłam. Bałam się, że stracę syna, bałam się, że będzie ją kochał bardziej niż mnie. Zachowałam się niegodna. Anna nie wiedziała, co odpowiedzieć. Ta prośba o przebaczenie, nieoczekiwana jak błyskawica na czystym niebie, odebrała jej mowę. Nie proszę cię, żebyś mi teraz wybaczył, kontynuowała Elin, zaciskając palce na pasku torby.
Wiem, że głęboko cię zraniłem. Ale chciałbym spróbować wszystko naprawić, jeśli mi pozwolisz. Jorge, stojący obok Anny, położył jej dłoń na ramieniu. To twoja decyzja, kochanie. Ale mam nadzieję, że znajdziesz sposób. Anna wzięła głęboki oddech. Nie byłam gotowa, aby uśmiechem wymazać lata urazy, ale nie chciałam też, żeby ten cykl bólu ciągnął się w nieskończoność. Może zaczniemy od zera, zaproponował, ocierając łzy, które nie chciały płynąć. Właśnie przygotowywałem obiad. Czy chcesz pomóc? To był mały gest. Czasem jednak od małych gestów zaczynają się największe przemiany. Ku zaskoczeniu Anny, Elin nie była tym samym ogrem, gdy nie była w trybie ataku. W kuchni dała się poznać jako kobieta, która wiedziała dużo więcej niż tylko krytykowanie. Znała sekrety przypraw, które nadawały blasku nawet najprostszej potrawie, techniki przekazywane z pokolenia na pokolenie. Anna z kolei podzieliła się poznanymi nowoczesnymi trendami i odważnymi połączeniami, których próbowała. Mijały miesiące, a te dwie kobiety, które kiedyś wydawały się wrogami nie do pogodzenia, zaczęły tworzyć coś nowego, nie kruchy rozejm, ale nieoczekiwany sojusz. Oczywiście nie było to łatwe. Stare nawyki Elin nie zniknęły z dnia na dzień. Czasami pojawiał się kwaśny komentarz, niechcący pojawiał się grymas pogardy. Ale teraz się złapała. Zatrzymało się. Oddychał. I stopniowo zmiana stała się widoczna. Aż przyszła wiadomość, która przypieczętowała wszystko. Anna była w ciąży. Kiedy Elin się o tym dowiedziała, jej łzy były tak czystej radości, że Anna nie mogła zwątpić, będę babcią. Obiecuję, że będę najlepszą babcią na świecie. I dotrzymał słowa. Kiedy urodziła się Sofia, Elin stała się bezpieczną przystanią w tym domu. Opiekowała się wnuczką, żeby Anna mogła odpocząć, przygotowywała posiłki, aby młoda mama miała więcej czasu z córką i co najważniejsze nigdy więcej nie pozwoliła, by krytyka jej synowej gościła na jej ustach. Sofia dorastała otoczona podwójną miłością, odziedziczyła po Annie kreatywność w kuchni, odwagę łączenia smaków, Elin, precyzja i dyscyplina. A kiedy obie kobiety połączyły siły, aby stworzyć kanał kulinarny, Kuchnia Dwóch Pokoleń odniósł natychmiastowy sukces. Pokazali światu, jak tradycja i innowacja mogą tańczyć razem, tak jak się tego nauczyli. Pięć lat po kłótni, która zmieniła wszystko, w rocznicę ślubu Anny i Jorge, Elin wzniosła toast. Mojej synowej, powiedział łamiącym się głosem, która nauczyła mnie najważniejszej recepty w życiu – przebaczać i kochać. Dzięki wam zrozumiałem, że szczęście mojego syna jest także moim. Anna, słysząc te słowa, poczuła gulę w gardle. Pamiętał ogórki wyrzucone do śmieci, pogardę wypisaną na twarzy teściowej. Kto by pomyślał, że ten gorzki konflikt będzie żyzną glebą dla prawdziwej przyjaźni?
Wtedy właśnie czteroletnia Sofia podciągnęła ją za rękaw i szepnęła: Mamo, kiedy zjemy ciasto, które zrobiłaś z babcią Elin? Anna uśmiechnęła się, głaszcząc córkę po włosach. Wkrótce, moje słońce. Najlepsze zawsze dopiero nadejdzie. I wiedziała, że to prawda. Bo gdy jest miłość i szacunek, nawet najbardziej nieoczekiwane składniki, trudna teściowa, przypalona kapusta, lata urazy mogą przekształcić się w najsłodszy przepis, przepis rodzinny.